Dobra, dobra. Dobra, trzymaj się. Ach. Ach. Trochę opóźnione jest chyba. No, to nic. Ach. Trochę opóźnione jest chyba. No, to nic. Boże, ja pierdolę. O, tak lepiej. Tak zdecydowanie lepiej. Ja mam luzy przynajmniej. Mogę przynajmniej sobie przeczytać. O, słucham cię. No leci, leci lajk. Mamy zero zero. Będziemy niedługo zbierać na okulary, cholera jasna. <laughs> Nie, to jest, to jest, to jest dopiero jazda na okulary zbierać, żeby, kurde, teraz zbierać na okulary. Ej, masakra. Już wolałbym nas zbierać na ten, na wódkę. Na okulary. Dobra. Nie odbieram telefonu, od razu mówię. Żeby nie było. Poczytamy was. Dawno was nie czytałem, ostatnio tylko odbierałem właściwie. Ile live, Menelu? Nie wiem, piętnaście minut? dwadzieścia? Może sto minut? Kto wie?
A, czytamy. No przecież mam czas czytać was. He, jeszcze zrymowałem, słuchajcie. Mam czas czytać was. Ale ja nie robię tego dla szmalu, kurde. Dajcie spokój. Nie robię tego dla szmalu w ogóle. Ech, wy szybciej byście robili to dla szmalu niż ja. Ja nie robię tego dla szmalu. Często mówię to, że ja nigdy nie robię tego dla szmalu. Czasami się zdarza, ale to rzadko. A dzwonić nie będę. Dzwońcie sobie, kurwa. Po parapetach, kurwa. Dzwońcie sobie po parapetach. W ogóle to się rozbiorę. Jest mi ciepło. Aż za ciepło, słuchajcie. <laughs> He, co obstrani. Mhm. A co obsrani, ja pierdzielę. Szok, dobra. Kiwam w oko. Obsrani jesteście jak nic. Ja nie mówię, nie wszyscy, tylko po niektórzy. Dzieciarnia normalnie. Standard. Już obsrana w nachy. Do tatusia. Po, do tatusia, do, do tatusia po pieniążki. Jak cię nie stać na nic. <laughs> Czy boję się Konona? Nie. Nie, absolutnie. Nie, nie boję się. Nie, absolutnie. A czego mam się bać? Dlaczego mam się bać Konona? Fuh. Ucha. A czego mam się bać? Boję się Knura? Knura? Chyba was pojebało. Totalnie. No.
Że mi wpierdoli konon? Kolejne dziecko. Idź do szkoły, się ucz lepiej. Emil. Idź do szkoły, no do szkoły idź. Pogadaj tam w szkole. O. O, jakie wywody. Łukasza. <laughs> Jeszcze psa ja bije. Dobre. Dobre. Dawajcie dalej, takie bzdury. Dzieciaki nie mają co robić. Wolne mają teraz. To dzieci nie mają co robić, to to proste, no logiczne, no. Nie mają co robić, to zapalcie ze mną. Zapalcie ze mną Malboraska. Albo wsadźcie se kutaska, nie wiem co chcecie, zróbcie. Rodzice wam i tak nie pozwolą. Pra- pra- <laughs> prawdopodobnie was rozpierdolą. Ech, dzieci. No ale dobra. Mogą być i dzieci. Nawet nie czytam już. Nawet mi się nie chce. Nie dziwię się, że, że, Mari, że Major nie czyta. Dzieci, kurde, czytają. Znaczy piszą. Ja mam ten, na te dzieci to, wiecie, chcą się wykazać, nie wiem czym tylko. <laughs> Nie wiem, nie wiem czym. Aż nawet poczytam z ciekawości, słuchajcie. Jebać menela. Jak będę chciał, to odpłynę. To jest moja sprawa. Ty nie odpłyniesz, bo ci mama nie pozwoli. Taka prawda. Mięciutki jak kurde, jak gąbka.
A, ci się dopchali do mnie. Widzę, ile informacji leci. Ci idą na mnie. Po pierwsze nie zdążę przeczytać, bo nie zdążę. Taka prawda, bo nie zdążę. Mm. Powiedziałem, że nie zdążę, to zwolnili tempo. Dawać szybciej, bo nie zdążę i tak przeczytać. Szybciej dawać. O właśnie, no o to chodzi. O to chodzi. Szybciej, szybciej. Szybciej, jeszcze szybciej. Rekordy bijcie. I że ja wiem, że kurwy większość z wykopu są. Ale dobra. Lećcie, lećcie. I tak kurwa. Dosłownie za pół godziny będę kończył. Mam inne sprawy niż wy. Takie buraki. No ale dobra, walczę. Szybciej! Szybciej, za wolno! Za wolno! Słuchajcie, za wolno. Zdecydowanie za wolno. <laughs> Teraz jest fajnie. Kurde, leci jak dyskoteka. Szybciej! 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 Za wolno! Za wolno, słuchajcie, za wolno! Szybciej! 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 O! Teraz już w miarę dobrze. Szybciej, jeszcze szybciej. Szybciej! Palce wam popuchną. Szybciej! Szybciej, za wolno! Za wolno jest teraz. Za wolno! Ja mówię, że za wolno, to za wolno. No. Za wolno! Dawajcie szybciej. Za wolno. Dawajcie szybciej, szybciej. Szybciej.
Szybciej. Dawajcie szybciej. Kto, wymiękniecie? Dawajcie, jeszcze szybciej. Ja, poczekaj, ja z chęcią się popatrzę, pośmieję. Szybciej. No dawajcie szybciej. Palce wam popuchną. No szybciej. No co jest, kurde? No co jest, popuchliście już? W cztery minuty? Niecałe? W trzy? Dawajcie szybciej. Już popuchli to po niektórzy. Szybciej! Szybciej mówię, szybciej! Szybciej, o wiele szybciej. Ta, o, teraz jest dobrze. Szybciej. Teraz jest dobrze. Szybciej. O, teraz jest dobrze. Co, postój? Szybciej, szybciej. Szybciej, dawajcie szybciej. Wiecie, co ja robię? Teraz mówię wam, kurwa, co macie robić. <laughs> Ale jestem z tego zadowolony. Każę wam robić to, co, i to robicie. I dla mnie. Szybciej. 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 Szybciej, bo się nudzi. Szybciej. Ja tego nie czytam. Szybciej. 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 Co? Nie potraficie? Szybciej? Szybciej. Jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej. No jeszcze szybciej, no bez kitu. Co ta? No co wy? Co tak słabo? Jeszcze szybciej. Jeszcze, o właśnie, no. O to mi chodziło. Jeszcze szybciej. Po kolei. Jeszcze szybciej. Zobaczymy. Co, zwolniło się tempo? A może szybciej trochę? Bo tempo się zwolniło. Tak to ja piszę. Cieniasy.
O, już lepiej idzie. Jeszcze szybciej. <laughs> Jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej. Zróbcie tak szybkość, że ja nie zdążę kurwa nic zrobić. Poczekam sobie, popatrzę. Mhm. No szybciej. To jest za wolno. Tempo zmniejszyliście. No jeszcze szybciej. Przecież was jest tysiące przeciwko jednej osobie. No to jeszcze tysiąc, no jeszcze tysiąc niech odpisze. Szybciej. Szybciej poczekam. Co, obstraliście się w nachy? Szybciej, powiedziałem, szybciej. Szybciej. Nie załatwiajcie mi tu serduszkami żadnymi. Szybciej. No szybciej. No co jest kurwa? Szybciej nie umiecie robić tego? Takie cieniasy? Tysiące osób kurwa na jedną osobę? Nie umiecie tego zrobić? Pff, to jesteś, jesteście kurwa w dół. A Meksiko jest? Patrzcie. Jeden. Nie wiem, czy widać. Nawet was kurwa nie stać na to. No szybciej kurwa. No nie, szybciej, bo ja nie mam czasu. Nie mam czasu kurwa na to. Na rozmowę z wami. Wykop się znalazł. Pff. O, mam na was. Widzicie? Meksykano jest <laughs> jeden. O.
<laughs> Nie daliście sobie rady ze mną nawet. Dawajcie dalej, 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 kurwa. Dalej, dawajcie dalej, kurwa. Jak, jak lecicie. Dawajcie, zobaczymy. Czy dacie radę mnie wkurwić? Możemy spróbować. Ciśnijcie. Co, same serducha? Same serducha, ale co, bo co, bo kurwa. Wyszedłem z tego kurwa w cało? Cało? Dziękuję, no. Dziękuję, dziękuję dla was. Pionę przybijam. No. Myślicie, że co? Ktoś nie chce się komuś cisnąć, sam serducha lecą. Bo co, na twardo poszedłem? Pff, dzięki. Dzięki wam za to wyzwanie. E, ja też, słuchajcie, przyjąłem to wyzwanie i przeszedłem je. Dobra, zostań, zostawcie te serducha w, poszu, w, poko- w spokoju zostawcie te serducha. Już dosyć. Już dosyć tych serduch. Dosyć. Wystarczy. Powariowaliście chyba z serduchami. Ach, wystarczy. Koniec. Koniec. Koniec, wystarczy tych serduch. Ja wyłączam się dzisiaj. Zdecydowanie. Jutro będę gdzieś za Białymstokiem najprawdopodobniej. Nie wiem, nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie, słuchajcie, gdzieś będę. Ale dziękuję za te serducha. Kurwa, same serducha. Pojebało was chyba w głowę. Dziękuję wam. Dziękuję wam, piątka, za serducha. Patrzcie, nowy ten fingiel już wisi. Tak jak obiecałem. Dziękuję wam. Nawet jacy jesteście, tacy jesteście. Dziękuję wam.
Nie czytam, bo wszystkiego nie jestem w stanie przeczytać wszystkiego. Ale dziękuję. <laughs> Dziękuję, pamiętajcie. Jest winkiel Meksykano jest. Jeden. Teraz się miga. O. Dajcie, dajcie luz. No. No, w szoku byłem. W szoku byłem. Ale dobra. W szoku byłem, ale... Ale gitara. Wszystko dla was. Nieważne, czy coś zarobiłem, czy nie, to nie o to chodzi. Chuj. W szoku byłem. No. Smutno mi jest, że wyjeżdżam teraz. Ja gdzieś wyjeżdżam, gdzieś. Czytam właśnie was. No, wcale nie jestem zadowolony z tego tytułu. Najchętniej bym został się w domu. Zobaczymy, może się zostanę w domu faktycznie. Ale odkupiłem, tak jak mówiłem, Meksykano jest jeden. I srebro, żeby ta kurwa nie gadała na mnie. Ach, trochę wydałem pieniędzy na to. No, ale to nic. Idziemy sp- Chuj, idę spać. Pierdolić to. Może za dwa dni. <laughs> Jak wrócę.